Inżynier poniża młodego murarza, nie mając pojęcia, że zostanie przez niego upokorzony na oczach wszystkich. Zasubskrybuj kanał, a zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego oglądania. Paweł Nowak przekroczył bramę placu budowy w Gdańsku ze ściśniętym gardłem i plecakiem, noszącym ciężar więcej niż tylko narzędzia. Zużyta poziomica z porysowanym szkłem, kielnia z wyślizganą rączką i blaszane pudełko z domowymi kanapkami oraz plastikowym kubkiem kompotu z jabłek. Wszystko, co miał, mieściło się w tej jednej torbie. Każdy krok odbijał się w nim echem, jakby zbliżał się do czegoś, co nie powinno zostać odkryte. Regulując hełm ochronny, poczuł, jak napięcie skręca się w jego żołądku. Był to jego pierwszy legalny etat, pierwszy dzień, pierwsza cegła. Ale miejsce, do którego trafił, nie przypominało tego z opowieści ojca. Cisza była zbyt głęboka, zbyt dokładna, jakby ukrywała coś więcej niż tylko dźwięki. Nowak, tak? Głos niski i suchy, jak zardzewiała blacha, uderzył go z tyłu. Odwrócił się gwałtownie. Jerzy Lewandowski, majster z oczami, które nie patrzyły, one osądzały. W ręku trzymał notatnik, palcem przesuwał po zapisanych liniach, jak po kartach oskarżenia. Tak jest, panie Jerzy, odpowiedział Paweł, ledwo przełykając ślinę. Jakie mam zadanie? Jerzy nie podniósł wzroku. Fundamenty. Weź poziomicę i wypoziomuj teren. Mniej pytań, więcej roboty. I tyle. Ani słowa więcej. W tym miejscu każde zdanie wydawało się ważyć tonę i każde spojrzenie było testem. Paweł przeszedł między rozciągniętymi sznurkami wyznaczającymi zarys fundamentów. Ręce lekko mu drżały, gdy chwytał poziomicę, jakby w obawie, że urządzenie zdradzi jego niepewność. Wtedy to zobaczył. Coś niepasującego. Pod przewróconym palnikiem do asfaltu coś wystawało. Zgiął kolana, sięgnął ręką. Skrawek papieru. Delikatnie go rozłożył, nie chcąc zniszczyć kruchości tego, co mogło być zapomnianą wskazówką. Linie, nierówne, drżące, jakby rysowane w pośpiechu. Na skraju słowa wyblakłe, wypisane tuszem, który zżółkł jak stary pergamin. Spadek plus 2 centymetry. Uwaga na osiadanie. Zadrżał. To nie była zwykła notatka. Było w niej coś osobistego, jakby autor próbował kogoś ostrzec. Paweł schował papier do kieszeni kamizelki. Uniósł wzrok i spojrzał w kierunku granicy placu budowy. Tam, jak wyjęty z innego świata, stał doktor Adam Wiśniewski. Śnieżno-biały kombinezon, tablet w dłoni trzymany niczym berło.
Był jak figura z reklamy, czysty, chłodny, nienaruszalny. Spojrzał na Pawła i uniósł brew. Co tam masz, chłopcze? Plany są w tablecie, nie w starych śmieciach. Rzucił z kpiną, obracając urządzenie na palcach z taką obojętnością, jakby trzymał plastikową tackę. Paweł poczuł, jak ogień zawstydzenia rozlewa mu się po karku. Skinął głową, chowając kartkę jeszcze głębiej, niemal do serca. Ale coś w nim już się zmieniło. Ciche pytania, które nie dawały spokoju. Dlaczego ten spadek nie został uwzględniony? Kto zostawił tę notatkę i przed czym ostrzegała? Nie miał czasu, by szukać odpowiedzi. Musiał wrócić do poziomowania, ale teraz każdy centymetr był sprawdzany z obsesyjną dokładnością. Wbijając paliki, patrzył na teren inaczej. Już nie jako chłopiec z poziomicą, ale jako ktoś, kto odkrył ślad. Mały, ledwie widoczny, lecz mogący zmienić wszystko. Szkic pulsował w jego kieszeni jak tajemnica gotowa do wybuchu. Czy był to tylko błąd w zapiskach, czy może ukryta wada, której nikt nie chciał zobaczyć? Odpowiedź istniała i czekała, tuż pod powierzchnią. Gdy wsunął ostatni palik i spojrzał za siebie, nie zauważył, że ktoś go obserwuje. Z wnętrza baraku, zza lekko uchylonego okna, cień poruszył się powoli, a potem zniknął. I właśnie wtedy, dokładnie w tej chwili, coś zaczęło się zmieniać. Coś, co miało wyjść na światło dzienne w następnym rozdziale. W kolejnych dniach Paweł zjawiał się na placu budowy, zanim ktokolwiek zdążył przekroczyć bramę. Cichy, niemal niezauważalny, sunął między rusztowaniami jak cień. W jego kieszeni wciąż spoczywał tamten papier. Stary, wymięty, ale wciąż żywy, jakby z każdą godziną nabierał nowego znaczenia. Wpatrywał się w teren z intensywnością, jakiej sam się nie spodziewał. Gdy wsypywał cement do wirującego bębna betoniarki, słyszał coś więcej niż tylko hałas pracy. Każdy obrót mieszadła zdawał się wypowiadać głuche słowa, niedosłyszalne, ale obecne, jakby sam beton próbował przemówić. Z zamyślenia wyrwał go głos Mareka, najgłośniejszego i najbardziej bezczelnego z robotników. Marek zbliżył się, wycierając ręce o spodnie i z uśmieszkiem na twarzy wskazał na kieszeń Pawła. No proszę, Nowak znowu z tym papierem z muzeum? Rzucił szyderczo. Co tam masz, mapę skarbów? Paweł podniósł wzrok i nieco twardziej niż zwykle odpowiedział. Po prostu sprawdzam, czy wszystko się zgadza. Kiedyś też budowano i to bez żadnych ekranów. Marek roześmiał się, opierając się o betoniarkę. Kiedyś też ludzie myli się w bali i leczyli się spirytusem. Czasy się zmieniły, Nowak. Jak chcesz tu zostać, naucz się patrzeć w tablet, nie w przeszłość.
W tym samym czasie, z dala od rozmowy, Jerzy Lewandowski obserwował ich obu spod przymrużonych powiek. Nie odezwał się, nie poruszył. Tylko jego dłoń zacisnęła się na ołówku, którym wcześniej kreślił linię na desce kreślarskiej. Dobrze wiedział, że stare szkice potrafią powiedzieć więcej niż nowe aplikacje. Ale teraz, teraz trzeba było milczeć. Adam Wiśniewski nie znosił sprzeciwu, a Jerzy nie miał już siły na konflikty. Paweł zajął się mieszaniem kolejnej partii zaprawy, ale jego myśli nie opuszczały północnej strony fundamentów. Nagle usłyszał cichy trzask. Tak subtelny, że przez moment uznał, że go sobie wyobraził. Zamarł, spojrzał w kierunku, z którego dobiegał dźwięk, tam, gdzie wylewali beton dzień wcześniej. Wziął łopatę i podszedł ostrożnie. Przesunął ją po świeżej, jeszcze nieutwardzonej powierzchni i wtedy zobaczył lekki, niemal niedostrzegalny opad. Jakby ziemia się cofnęła o centymetry. Na jej powierzchni spoczywał worek z cementem, który powoli osiadał, zostawiając po sobie wgłębienie. Paweł sięgnął po złożony szkic, ten sam, który nosił przy sobie od pierwszego dnia. Spadek plus 2 centymetrów, uwaga na osiadanie. Poczuł uścisk w żołądku. To nie był przypadek, to było ostrzeżenie i wszystko wskazywało na to, że nikt wcześniej go nie potraktował poważnie. Nie mógł dłużej czekać. Zbliżył się do Jerzego, który właśnie sprawdzał kątownik przy zachodnim murze. Panie Jerzy, zaczął nieco zbyt nerwowo. Proszę spojrzeć, coś się dzieje na północy. Beton opada, dokładnie tam, gdzie zaznaczono to na tym starym szkicu. Jerzy nie spojrzał na papier. Teraz, Nowak? Teraz mam rzucić robotę, bo ty widzisz cień w betonie? Rzucił zniecierpliwiony. Pracuj dalej. Mniej myślenia, więcej działania. Paweł chciał coś powiedzieć, ale zatrzymał się. W oczach majstra zobaczył nie złość, lecz coś bardziej niepokojącego. Zmęczenie i strach. Odszedł. Do końca zmiany wykonywał swoją pracę dokładnie, ale mechanicznie. Jak maszyna. Czekał tylko, aż będzie mógł wrócić w tamto miejsce. Gdy plac opustoszał, Paweł znowu wrócił na północny fragment fundamentów. Z latarką w dłoni przyklęknął i zaczął badać strukturę. I wtedy to zobaczył pęknięcie. Wąskie, niemal niewidoczne, ale długie. Ciągnęło się wzdłuż jednej z linii, które były również oznaczone na szkicu. Dotknął go palcem. Beton był zimny, ale drżał, jakby coś pod nim pulsowało. Wrócił wzrokiem do notatki. Rekalibracja odpływu, nie zatykać. To zdanie pojawiło się tuż pod wcześniejszą adnotacją. Dopiero teraz je dostrzegł. Litery były prawie starte. Serce mu przyspieszyło. Co to miało znaczyć? Zatkanie czego? Dlaczego nikt o tym nie wspomniał? Czy ktoś specjalnie zignorował ten dokument? Na moment przestał oddychać. Z daleka usłyszał głos, niski, znany.
Szukasz duchów, Nowak? Adam Wiśniewski stał nieopodal, z rękami w kieszeniach, wpatrując się w Pawła z wyrazem obojętnej ciekawości. Czasem lepiej nie zaglądać za głęboko. Można znaleźć coś, co lepiej zostawić w spokoju. Uśmiechnął się lekko i odszedł. Paweł wstał powoli. W tej chwili zrozumiał, że nie tylko coś jest ukrywane, ale że niektórzy wiedzą, co to jest. I milczą. Nie był już tylko ciekaw. Był zdecydowany. I dokładnie wtedy, gdy ruszył w stronę baraku, gotowy sięgnąć po kolejne dokumenty, które mogłyby rzucić światło na ten fragment terenu, usłyszał trzask drzwi magazynu. Wszystko zaczęło się dokładnie w momencie, gdy drzwi magazynu trzasnęły z impetem. Paweł cofnął się odruchowo, a echo tego dźwięku odbiło się w jego głowie jak sygnał rozpoczęcia czegoś nieodwracalnego. Wiedział, że nie będzie odwrotu. Wiedział, że poruszył coś, co miało pozostać zakopane. Następnego dnia miała się odbyć wewnętrzna kontrola, wydarzenie, które paraliżowało wszystkich na placu budowy. Mówiono o niej szeptem, jakby samo jej wspomnienie mogło przywołać konsekwencje. Przez cały ranek robotnicy poruszali się w nerwowym milczeniu, a każdy dźwięk wydawał się ostrzejszy niż zwykle. Adam Wiśniewski pojawił się jak zwykle punktualnie, nieskazitelnie ubrany, z tabletem przyklejonym do dłoni. Jego kroki wyznaczały rytm zdyscyplinowanego chaosu. Gdy zgromadził ekipę wokół prowizorycznego stołu, rozwinął plan budowy niczym mapę bitwy. Nie ma tu miejsca na improwizację, oznajmił, mrużąc oczy. Każdy etap prac musi być zgodny z dokumentacją. Kto się pomyli, poniesie konsekwencje. Głosy ucichły. Nikt nie odważył się nawet przełknąć śliny. Paweł stał na końcu rzędu, blady, z ciałem napiętym do granic. W dłoniach trzymał swój stary, zniszczony zeszyt. Notatki były chaotyczne, ale spójne. Daty, miejsca, kąty osiadania, a przede wszystkim rysunek, który wszystko zapoczątkował. Czuł, że jeśli nie odezwie się teraz, ten dzień skończy się jak każdy inny i fundamenty, które nosiły w sobie błąd, zostaną zakryte warstwą milczenia. Uniósł rękę. Ruch ten był jak uderzenie w taflę wody. Cisza zgęstniała, a wszystkie oczy zwróciły się ku niemu. Chcesz mi przerwać prezentację, uczniaku? Adam zapytał z wymuszoną cierpliwością, ale gniew już buzował w jego tonie. Paweł przełknął ślinę. Głos mu zadrżał, ale nie uciekł. Przepraszam, panie Adamie, ale muszę to powiedzieć. Na północnej części wykryłem nierówność, która może prowadzić do zatrzymywania się wody przy większym opadzie. Fundamenty tam pękają, a dokumentuję to od zeszłego tygodnia. W powietrzu zapadła pustka. Niektórzy robotnicy opuścili wzrok, inni spojrzeli na siebie porozumiewawczo, jakby wiedzieli, że Paweł wypowiedział to, o czym bali się mówić. Adam zaśmiał się krótko, nerwowo.
I co teraz? Chcesz mnie nauczać podstaw inżynierii? Zakpił, machając tabletem. Może ktoś da mu tablet, skoro czuje się mądrzejszy od dokumentacji. Napięcie zaczynało się przeradzać w drwinę, gdy nagle z cienia wyszedł Tomasz Kowalski, dyrektor techniczny. Jego obecność wyciszyła zebranych. Co tu się dzieje? Zapytał, krzyżując ramiona. Adam zaciął się, jakby słowa utknęły mu w gardle. Wtedy Paweł, wykorzystując moment, podszedł do Tomasza i spokojnie, ale z determinacją przedstawił notatki. Pokazał rysunki na ziemi, opisał zmierzone spadki, konkretne momenty pękania. Tomasz nie przerwał mu ani razu. Słuchał, a to wystarczyło, by reszta zamilkła. Sprawdzimy to, powiedział w końcu stanowczo. Tam, gdzie wskazałeś. Spadek powinien wynosić minimum 1%. Chodź ze mną. Adam zbladł, zgrzytnął zębami, ale nie powiedział nic. Jerzy zawahał się, spojrzał na Adama, a potem bez słowa ruszył za Tomaszem i Pawłem. Dotarli do północnego sektora. Zmierzono grunt, sprawdzono wilgotność, pobrano próbki. Napięcie wśród zebranych robotników rosło z każdą minutą. W końcu Tomasz wyprostował się i spojrzał na Adama. Potwierdzam. Osiadanie gruntu, brak odpowiedniej kompaktacji, zbyt niski spadek. Gdyby nie reakcja pana Nowaka, przeszlibyśmy tę kontrolę na ślepo. Dziękuję za czujność. Słowa te rozeszły się po placu jak uderzenie. Paweł poczuł, że kolana się pod nim uginają. Przez sekundę miał ochotę uciec, ukryć się gdzieś za ścianą i zniknąć. Ale spojrzenie Tomasza, surowe, lecz pełne szacunku, zatrzymało go na miejscu. Jerzy, który dotąd milczał, pokiwał głową i położył dłoń na ramieniu Pawła. Nic nie powiedział, ale nie musiał. Rabunek milczenia został przerwany. Fala betonu skrywała nie tylko błąd konstrukcyjny, ale całą warstwę przemilczanych ostrzeżeń, których echo właśnie znalazło swój głos. I w chwili, gdy robotnicy zaczęli się rozchodzić, a Adam odwrócił się z lodowatym wyrazem twarzy, ktoś, nie wiadomo kto, podszedł do Pawła i szepnął: to nie jedyny błąd, który został tam zakopany. Słowa te zawisły w powietrzu jak wstęp do czegoś większego. Paweł zamarł, a jego palce nieświadomie dotknęły kartki w kieszeni. Wiedział już, że to nie koniec. To był dopiero początek. Zaczął się rozdział czwarty. Dzień końcowej kontroli nadszedł bez fanfar, ale z ciężarem, którego nie dało się zignorować. Auta z przyciemnianymi szybami ustawiły się równo przy wjeździe na plac budowy, a ludzie w garniturach, gładkich jak powierzchnia tabletów, wychodzili z nich z minami, które mówiły więcej niż słowa.
Wszyscy wiedzieli, że dzisiaj chodziło o więcej niż tylko dokumentację. Adam Wiśniewski, jak zawsze nieskazitelny, prowadził grupę z pewnością aktora grającego rolę życia. W dłoni ściskał tablet, którego ekran pulsował planami, wykresami, normami, pozorną doskonałością. Jego głos był równy, szkolony, rytmiczny. Ale Paweł patrzył na coś innego, na ziemię. Na sposób, w jaki się uginała pod krokami, jak wzdychała pod ciężarem butów roboczych i lakierowanych. Czuł to głęboko. Coś jeszcze chciało się wydostać spod betonu. Coś, co miało ostatnią szansę, by przemówić. Trzymając pręt pionujący jak kotwicę, Paweł ruszył do przodu. Głos nie zadrżał, chociaż ręce były zimne jak stal. Proszę państwa, odezwał się, wchodząc na linię widzenia dyrekcji. Tutaj, wzdłuż tej szczeliny, widoczna jest pęknięta linia przekraczająca 30 centymetrów. Osiadanie pod fundamentem północnym jest niepokojąco intensywne. Brak poprawnej instalacji drenażowej może doprowadzić do katastrofalnego osunięcia. Zamilkli. Wszyscy. Adam jakby na chwilę przestał oddychać, Tomasz spojrzał ostro, a Jerzy przystanął, marszcząc czoło. Inżynierowie uklękli przy wskazanym miejscu i zaczęli pomiary. Cisza była dłuższa niż jakiekolwiek przemówienie Adama. Wartość osiadania 2,5 centymetra, oznajmił technik. Drenaż zainstalowany niewłaściwie, gęstość gruntu poniżej normy. Adam wyprostował się, próbując odzyskać kontrolę. To mieści się jeszcze w granicach tolerancji projektowej. Ale jego głos był już martwy. W jego oczach pojawiło się coś, czego Paweł nie widział wcześniej. Pustka. Tomasz wyprostował się. Głos miał spokojny, ale stanowczy. Bez tego zgłoszenia zatwierdzilibyśmy strukturę, która nie przetrwałaby sezonu. Ryzyko zawalenia, straty liczone w milionach, a może i ludzkie życie. Gratulacje, panie Nowak. Słowa te, choć wypowiedziane oficjalnie, rozniosły się po placu z siłą, której nie zatrzymałby żaden tablet. Zapanowała chwila konsternacji. Potem rozległy się pojedyncze brawa. Niepewne, ale prawdziwe. Przerodziły się w jeden wspólny aplauz. Adam opuścił wzrok. Jego postawa nie miała już w sobie dumy. Był mały, kruchy, tak jak jego wiara w dane z ekranu. Paweł poczuł, jak ciężar opuszcza jego barki. Serce mu waliło, ale nie z lęku. Z ulgi. Odsunął się od grupy, by spojrzeć na plac z dystansu. Nie był już tylko robotnikiem. Był głosem, który przebił się przez warstwy milczenia. Wieczorem, gdy końcowa kontrola dobiegła końca, a na placu ustawiono kilka stołów ze skrzynkami piwa i misami kiełbasy, ludzie zaczęli rozmawiać z uśmiechem. Zmęczenie dnia ustępowało miejsca poczuciu dumy. Jerzy podniósł plastikowy kubek i uderzył w niego łyżką.
Za człowieka, który wyciągnął prawdę spod betonu. Kto by pomyślał, że nowicjusz pokaże nam, co to znaczy słuchać ziemi. Śmiechy i okrzyki wsparcia rozlały się po stole. Paweł uśmiechnął się po raz pierwszy od wielu dni naprawdę szczerze. Wiedział, że nie rozwiązał wszystkich tajemnic. Może w tej ziemi wciąż czaiły się inne głosy, inne błędy. Ale ten jeden, ten, który ktoś próbował ukryć pod papierem i ciszą, udało się wydobyć. I to wystarczyło. W ciszy kończącego się dnia Paweł spojrzał na swoją poziomicę, starą z odpryskami i zarysowaniami, i pogładził ją dłonią. Wiedział, że właśnie dzięki niej i dzięki własnej odwadze mógł usłyszeć to, czego nikt nie chciał słuchać. A prawdziwa trwałość budowli, tak jak człowieka, nie tkwiła w betonie. Tkwiła w pokorze, tkwiła w czujności, tkwiła w prawdzie. I dlatego Paweł Nowak, skromny murarz z zeszytem pełnym szkiców, stał się tego dnia symbolem czegoś, czego żadna inspekcja nie była w stanie zmierzyć.